Oscypek, redykołka, bryndza podhalańska z chlebem prądnickim, obwarzanek krakowski. Zapraszam serdecznie do degustacji. Degustacja jest darmowa, wszyscy mogą spróbować, pobudzić swoje smaki. Zapraszam serdecznie.
Informacja o produktach regionalnych.
Stoisko Zasmakuj w Małopolsce. Pięć osób spośród Państwa, każdy może wziąć udział. Każdy może wziąć udział, naprawdę nie ma żadnych ograniczeń.
Nawet ksiądz.
Także zapraszamy serdecznie, zapraszamy serdecznie do wzięcia udziału. Nawet ksiądz może wziąć udział w naszym konkursie dzisiejszego dnia. Zapraszamy serdecznie.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże. Słyszałem, dotarły do mnie takie głoski, wieści, że ksiądz bierze udział jako jedna z uczestników w naszym konkursie dzisiaj.
Tak.
Tak?
Jako czarny koń.
I bardzo dobrze, i bardzo dobrze, takich też trzeba. Przepraszam, czy to już są yy, ludzie, którzy biorą udział w konkursie? Sami się ustawili? I sami się ustawili, no rzecz niebywała, rzecz rewelacyjna. To co, startujemy, zaczynamy po kolei od pani. Jak ma pani na imię?
Ania?
Ania, pani Aniu. W takim razie pierwsze pytanie do pani. Są trzy etapy. Trzy etapy. Pierwszy etap polega na tym, że ja zadaję państwu pytania z podpowiedziami. Jeżeli państwo odpowiecie na pytanie, przechodzicie państwo do kolejnego etapu. Później jest etap drugi bez podpowiedzi. Kto odpowie, przechodzi. A trzeci etap niech zostanie na razie tajemnicą. Zaczynamy od pani Ani, tak?
Tak.
Pani Aniu, w takim razie pierwsze pytanie do pani jest następujące. Pani Aniu, chleb prądnicki to rodzaj chleba z mąki żytniej, pszennej czy kukurydzianej?
Żytniej?
Żytniej.
Żytniej.
Żytniej?
Tak.
Dobrze, dobrze, super. Pani Aniu, jest pani w kolejnym etapie pierwszego naszego konkursu dzisiejszego dnia. Jak ma pan na imię?
Czesław.
Pan Czesław, tak?
Ale razem w zespole tu jest.
I tu z zespołem. Z zespołem, dobrze, zespół może wspomagać. W zespole zresztą o to chodzi, że wspieramy się wszyscy razem. Także panie Czesławie i zespole pana Czesława, pytanie do was jest następujące. Najsłynniejszy regionalny chleb produkowany pod Wawelem to poznański, prądnicki czy zakopiański?
Prądnicki.
Chyba tak.
Prądnicki.
Prądni... Jeszcze raz. Prądnicki, poznański czy zakopiański?
Zakopiański.
Zakopiański.
Nie, pierwsza, pierwsza ta.
Jeszcze raz, to jeszcze raz, żeby, żeby nie było, żeby nie było, czytam jeszcze raz pytanie i odpowiedzi. Najsłynniejszy regionalny chleb produkowany pod Wawelem to poznański, prądnicki czy zakopiański?
Pierwsza myśl była Prądnicki.
Zawsze pierwsza myśl jest dobra. Po co od niej odbiegać? Dobrze, cieszę się, panie Czesławie, jest pan w kolejnym etapie. W kolejnym etapie, przypominam, drugi etap nie będzie już taki prosty, nie będzie podpowiedzi. No, szczęść Boże. Pytanie do pana księdza, do księdza. Mogę?
Proszę jechać z koksem, bo nie mam czasu.
Dobra, w takim razie zaczynamy. Pytanie szybkie do pana brzmi, jest następujące. Kogo w Małopolsce nazywamy mieszkańcami Fasolowej Doliny? Mieszkańców Doliny Prądnika, mieszkańców Doliny Dunajca czy mieszkańców Doliny Łososiny?
Dunajc.
Bardzo dobrze, jest ksiądz w kolejnym etapie, bardzo mi miło.
Nie wiem, czy zdążę. Nabożeństwo szesnaste.
Zdąży ksiądz, spokojnie, spokojnie, dokładnie, dokładnie.
Bez, bez księdza nie zaczną.
Jak ma pani na imię?
Józefa.
Pani Józefo, pytanie do pani jest następujące i brzmi tak. Proszę się nie przejmować, pytanie nie jest trudne. Z jakiego, z jakiego mleka wyrabia się oscypka?
Podpowiedz, podpowiedz.
Owczego i krowiego, krowiego czy oślego?
No, oślego na pewno nie.
Oślego nie.
No, oślego nie. Ja, pierwsze to było owcze, owcze.
Owcze i krowie czy krowie?
Owcze krowie chyba.
Owcze krowie.
Owcze krowie.
Bardzo dobrze, cieszę się, jest pani w kolejnym etapie, w drugim etapie naszego pierwszego konkursu dzisiejszego dnia.
Lidia. Lidia.
Pani Lidio, pani Lidio, pytanie do pani w takim razie brzmi, z jakiego produktu regionalnego słyną podkrakowskie liszki? Kiełbasy, oscypka czy jabłka?
Kiełbasy lisieckiej.
Kiełbasy. I co? Nie są trudne te pytania, nie?
No raczej nie, raczej nie.
I o to właśnie chodzi w naszym konkursie, że szczęść Boże, dziękuję, a tam ksiądz później jakieś po upominki wpadnie. Za udział, chociaż w pierwszym etapie, za to, że ten pierwszy przeszedł. Ksiądz pomyślnie, także zapraszam serdecznie.
Ja wezmę dla księdza.
O, pan wójt tutaj może brać udział, nie?
Teraz idę.
No, a to wójt wszystko wie.
Dobrze?
To wójt za, za księdza wskoczy.
A za księdza dokładnie, dokładnie,
Nie, nie, polityków tu prowadzę, tych wszystkich gości moich.
Jako ekipa, tak?
dokładnie. Panie wójcie, wstawić do drugiego etapu, bo ksiądz nam poszedł.
Panie wójcie, za księdza trzeba skoczyć. Na pięć minut.
Pani Lidio, pani Lidio, pytanie do pani brzmiało i pani odpowiedziała na nie jak?
No kiełbasa lisiecka.
Bardzo dobrze pani odpowiedziała, to jest...
Pan poseł skoczy za księdza.
Panie pośle, zapraszam serdecznie. Zapraszam, no musimy tutaj rozstrzygnąć. Najwyżej upominki dostanie ksiądz i podziękuję panu y, za, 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 za dobre odpowiedzi. Zapraszamy serdecznie. Pierwszy etap już pan przeszedł. Zapraszam, proszę tutaj poczekać, proszę się ustawić obok y, pana Czesława z zespołem. Tutaj obok. I pytanie do pana, jak ma pan na imię?
Panie Ryszardzie, pytanie brzmi zatem, jaki produkt tradycyjny możemy określić nazwą spadziowy? Miód, syrop czy likier?
Miód.
Miód, świetnie. Bardzo mnie to cieszy, że wszyscy z Państwa są w kolejnym etapie. W kolejnym etapie, czyli w drugim. Nie będę przedłużał i zadaję pytania od razu. Drugi etap polega na tym, że nie ma podpowiedzi. Pytania mogą być troszkę trudniejsze. Chodzi o eliminację Państwa, o wyróżnienie, o nagrodę, o pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Panie pośle,
E, ale co mam?
pytanie do pana.
Proszę bardzo, proszę pytać.
Pytanie brzmi, pytanie nie jest trudne i brzmi następująco.
To już, to już podejrzane.
Obwarzanek krakowski posypany jest solą, orzechami czy bakaliami?
Oczywiście, że solo.
Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, panie pośle. Cieszy mnie to, że
Studiowałem w Krakowie, jadłem obwarzanki.
świetnie, no to tym bardziej gratuluję, tym bardziej gratuluję i przechodzę, świetnie, przechodzę do kolejnej osoby.
To żadna moja zasługa.
Jest pan w trzecim etapie, za księdza oczywiście. Proszę nie zapominać, proszę nie zapominać, proszę nie zapominać.
Jestem na czarną
Pytanie Ani, pani Aniu do pani jest następujące. Łącko koło Nowego Sącza związane jest z uprawą czego?
Jabłka. Jabłek.
Jakich?
No i łąckich jabłek.
No, i o to chodzi. Bardzo mnie to cieszy. Pytanie, panie Czesławie, do pana jest takie. Tradycyjny karp zatorski hodowany jest w.
Do mnie miało.
A jest do pana Czesia.
Ale nie rozumiem, Zatorski?
Jeszcze raz. Tradycyjny karp zatorski, który mamy tutaj dostępny na naszym stole, Zasmakuj w Małopolsce, gdzie jest hodowany?
Zatorski. No wiem. W Zatorze.
No, w Zatorze. Bardzo fajnie, super. Pani mogłaby przypomnieć imię?
Józefa.
Pani Józefo, pytanie do pani jest następujące i brzmi. Z jakimi, albo nie, inne. Inne, co by za prosto nie było, sobie zmienię kartkę.
Ja na Śląsku byłam. Nie znam tutaj.
Pytanie brzmi, wypas owiec na halach to?
Jak ja? Redyk.
Redyk, ale czy to za głosem innych, czy, czy, czy też tak?
Nie, przyznaję się od razu, że nie, nie wiedziałam po prostu.
Ale, ale może pani strzelać.
Redyk? Szczelam. Już pani strzeli. Redyk.
Redyk? Świetnie, świetnie, mamy już kolejną osobę w trzecim etapie. No będzie zażarty finał. Zażarty finał, emocje są, emocje muszą być. Pani Lidio, pytanie do pani brzmi. Kształt oscypka jaki jest?
Podłużny.
Przypomina, przypomina pewną y, figurę geometryczną.
A, osełka, osełka, osełka.
Os osełka?
Podłużny osełkowaty taki, owalny.
No, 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 no może, no.
Może być?
No może. Y, dobrze, dobrze. Pytanie w takim razie do pana jest następujące. Tradycyjny redyk ile trwa? Ile miesięcy?
Jakie to są miesiące?
Od wiosny do jesieni.
A miesiące? Ale proszę się nie martwić, są nagrody, wyróżnienia, proszę się niczym nie przejmować. Nagrody są dla wszystkich Państwa, wyróżnienie jest, czwarte, piąte miejsce również dostaje nagrody, walczymy o pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Drodzy Państwo, zadaję pytanie. Kto z Państwa zna odpowiedź? Ręka do góry i z automatu jest pierwsze miejsce. Później walczymy o drugie i o trzecie. Pytanie brzmi następująco.
Łatwe, łatwe, łatwe.
No oczywiście, że łatwe. To jest pytanie na refleks. Na refleks ja muszę widzieć tylko ręce w górze. Ale po zadaniu pytania oczywiście. Ser, ser twarogowy z mleka owczego produkowany na Podhalu to. Pani Aniu?
Bryndza.
Jaka?
Bądź podhalańska bryndza.
Podhalańska bryndza. Świetnie, Pani Aniu, gratuluję serdecznie zajęcia pierwszego miejsca.
Gratulujemy.
Tak jak mówiłem, pytania nie są trudne. Pytania nie są trudne, zabawa jest fajna, konkurs też jest fajny. <laughs> Także zapraszam do drugiego konkursu. Proszę naczytywać, proszę smakować naszych produktów, wszystko jest za darmo. Zapraszamy serdecznie.
Gratulujemy zwycięzcom i bardzo dziękuję w imieniu księdza.
Gratuluję. Pan jeszcze zostanie może chwilkę. Jeszcze pan zostanie chwilkę. Jeszcze drugie i trzecie miejsce chciałbym rozstrzygnąć.
No to to ostatnie pytanie.
Jeszcze, żeby ksiądz, żeby ksiądz nie był zły.
No właśnie, żeby nie był zły.
Wie pan, bo to jednak, bo to jednak wie pan. Także szybko i do rzeczy. Suska sechlońska to. Pani Lidia widziałem pierwsza.
Śliwka wędzona.
Świetnie, drugie miejsce. Tak jak mówiłem, trzeci etap to są pytania na refleks, czyli pytania szybkie. Czym różni się redykołka od oscypka? Ręka do góry. Pan Czesio coś próbuje podnieść, ale się zastanawia.
Nie, e, z resztek oscypka, to co nie, co nie dokończą, nie, nie, nie.
Czym różni się redykołka od oscypka?
Radykołka to jest zrobiona z resztek oscypka.
Kształtem! Kształtem.
Panie Czesławie, jaki wigor! Dobrze, dobrze, świetnie, no wielkością, kształtem, tak. Yy, trzecie miejsce, panie Czesławie. Jeszcze pan chwilkę poczeka, już, już nie będę zatrzymywał. Jeszcze tylko o czwarte i piąte miejsce powalczymy. O czwarte i piąte miejsce walczy, tak? Pan i... Pan to już piąte dawno zajął.
Ja ostatni od razu.
<laughs> Pan to już dawno zajął piąte. Pytanie brzmi też szybkie, z czego produkowana jest kiełbasa lisiecka?
E, z mięsa wieprzowego. Z mięsa wieprzowego.
Czyli?
Z szynki.
No dobrze, no z wieprzka jest produkowana kiełbasa lisiecka. Gratuluję serdecznie. Dziękuję, panie pośle.
Ja również dziękuję.
Dziękuję, proszę jeszcze
Za rywalizację.
Dziękuję bardzo.
sekundę, dosłownie sekundę, ja panu wręczę tylko taki mały upominek za to, że wziął pan udział w naszym konkursie. Dziękuję serdecznie, proszę, ale tam z księdzem proszę się podzielić.
Ostatnie miejsce, tak? Dziękuję bardzo. Tak, tak, ja sprawdzę, czy nie muszę rejestr korzyści podpisać.
Proszę się podzielić, żeby, bo przyjdzie później do mnie i, i to ja dostanę baty.
Najważniejsze, że jest obważany.
Tak jest, obważanek musi być.
Tak jest, bardzo dziękuję.
Krakowski, Krakowski, dziękuję również i pozdrawiam.
Przekażę księdzu. Pozdrowienia.
Dobrze, ale nie wszystko.
Pozdrowienia.
A, no pozdrowienia koniecznie. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Ja cię kręcę. Ty, mama, jajko jaszczurki. Gdzie? Tutaj. Patrzcie. Tu gdzieś muszą być jaszczurki. Nie no, tu czekajcie, szukajcie pełne. Może wyhodujemy sobie te jaszczurki.